Sport to zdrowie, a zdrowy człowiek to szczęśliwy człowiek. Dodatkowo takim na przykład bieganiem nie tylko poprawiamy swoje samopoczucie, ale i pozycję w towarzystwie. Dziś powiedzieć, że nie uprawia się żadnego sportu, po prostu nie wypada.
Ja sądzę, że to nie jest ważne, co powoduje. Ważne, że ludziom chce się biegać, chce się wyjść z domu.
Na rozpoczęcie przygody z bieganiem nigdy nie jest za późno. Przykładem jest Mariusz Kurzajczyk, dziennikarz, organizator biegu Ptolemeusza, a od 10 lat także biegacz.
Ja zacząłem biegać dokładnie 10 lat temu, miałem wtedy 39 lat i nie uprawiałem żadnego sportu. Jak pierwszy raz wyszedłem na, powiedzmy, trening w cudzysłowie, to było to tak, że to było 1600 metrów i w połowie przeszedłem.
I tak zazwyczaj bywa. Początki biegania wyglądają tak, że kilkaset metrów przebiegniemy, a kolejne przejdziemy. Najważniejsze to się nie poddawać, bo nawet spokojne, ale regularne uprawianie jakiejkolwiek aktywności fizycznej poprawi nasze samopoczucie i zdrowie.
Przynosi wiele korzyści w postaci poprawy funkcji układu krążenia, poprawy wydolności serca, zwiększenia frakcji wyrzutowej, poprawy wydolności oddechowej, korzystne działania metaboliczne, obniżenie ciśnienia tętniczego, pomoc w walce z nadwagą.
W skrócie, sport to samo zdrowie, ale o tym kaliszanie doskonale wiedzą. W ubiegłorocznym biegu Ptolemeusza wzięło udział 481 osób. W tym roku 5 października 10-kilometrowy dystans pokona co najmniej 855 osób, bo tyle się zapisało, a do końca zapisów pozostał jeszcze miesiąc.
Żeby przebiec 10 km, trzeba po prostu trochę potruchtać. Zasada jest mniej więcej taka. Jeżeli potrafimy na treningu przebiec 5 km, to możemy na zawodach przebiec 10.
Przed rozpoczęciem ćwiczeń czy biegania warto zasięgnąć porady lekarza rodzinnego, zwłaszcza jeśli mamy więcej niż 30 lat, a przez ostatnie lata głównie siedzieliśmy przed komputerem.
Zwłaszcza osoby, które prowadziły do tej pory siedzący tryb życia, nie uprawiały sportu, mają czynniki ryzyka miażdżycy, znaczy otyłość, nadciśnienie, nadwagę oraz, co bardzo ważne, obciążony wywiad rodzinny, czyli na przykład ktoś u nich w rodzinie chorował na chorobę niedokrwienną czy miał zawał. Takie osoby powinny wykonać dokładniejsze badania kardiologiczne.
Takie badania pozwolą wykryć wszelkie choroby, które uniemożliwiają wyczynowe bieganie, bo zgony w trakcie zawodów spowodowane są nie samym uprawianiem sportu, tylko nierozpoznanymi chorobami. Przypadki osób umierających na trasie maratonów są nagłaśniane, ale bardzo rzadkie. Ile jednak osób umiera przed telewizorem, jedząc frytki czy pijąc piwo? 90 tysięcy. Tyle zawałowców nie daje się uratować co roku.